Dobra. Dzisiaj mamy do usunięcia awarię. Awaria dotyczy tego S-a, bezpiecznika. Przy wyższych prądach jednak się wyłącza. Zastąpimy go rozłącznikiem czterokanałowym i dołożymy bezpiecznik, bo jednak jakiś musi być. Damy Bussmanna 180 A. Dobra, zaczynamy od przełączenia się na źródło zasilania z miasta i wyłączamy falownik. I wyłączamy zasilanie. A patrz, jakie ma kondensatory wytrzymałe. Dobra. To co? To do roboty. Dobra. To będzie ten rozłącznik. O, za duży. Przewody widzisz, nie są wygrzane. Czyli nie było zakłóceń termicznych. On po prostu wywalał z przeciążenia. Samodzielnie. Samoistnie. Bo czasami bywa za słabe złącze, na przykład źle jest dokręcone gdzieś. I wtedy się może pojawić drobne iskrzenie, nie? O. No ciepły cały jest. Tak nie powinno być.
Jest możliwe, że on był uszkodzony, bo on był kupiony,
Używany.
używany.
No to może tak być, że on jest uszkodzony.
No. Zresztą sam go zamawiałeś, nie?
Tak, tylko nie wiedziałem, że to ktoś używkę sprzedaje.
No.
Dobrze, przewidziałem więcej miejsca tutaj. Patrzeć, czy izolacji się, aby nie. Nie.
Ściska. Też tak kiedyś miałem. Młody uczeń zakładał przewody, wiesz, za krótko obciął izolację i podkówkami pościskał izolację. To coś śmierdzi, coś się smoli nagle, nie? No to się okazało, że to właśnie <laughs> ta izolacja się zaczęła palić. No, będzie takie coś teraz. I teraz tu, od spodu.
Ten ma ile amper?
To jest rozłącznik, jest przewidziany na 100 A.
Mhm.
Nie jest bezpiecznikiem. Dlatego dałem też ten bezpiecznik dodatkowo. Tego Bussmanna, nie?
No.
Żeby to miało ręce i nogi, musi być dobrze zabezpieczone. Porządnie dokręcone. No, teraz jeszcze podepnę tylko tego Bussmanna. Tutaj. Widać go. Do BMS-a go podepnę. No i tyle. I zaraz odpalamy, a potem zrobimy pomiary. Odpalamy. Włączamy zasilanie i włączamy falownik. Dobra. Przełączamy się na falownik. Co, on nie podał jeszcze? Dopiero podał. <laughs> O, już jest. Nie popatrzyłem, że on nie podał tutaj. Wpinamy się do źródła. Pokaż sinusoidę. Ładna sinusoida. Teraz, Rafał, jeszcze raz jakbyś mógł podać mi obciążenie.
Jasne.
Ja zobaczę, czy to się położy. Dobra, tak będzie. Ale będzie migotać w telefonie. Ciekawe, czy będzie dobry obraz.
No, włączyli obciążenie. Dobra. I teraz powinni wyłączyć. Już możesz wyłączyć! No ładnie wygląda, nie? Ładna sinusoida.
Tak.
Obciążenie zdjęte. Popatrzymy teraz tak. Najpierw charakterystyka z falownika. Nieco zmniejszę ją. O, widać, taka jest sinusoida, tak? Teraz z sieci. Patrz, jaki garb jest w sieci. Falownik. Ładniejszą sinusoidę ma chyba
Tak, zdecydowanie.
niż sieć. No. Teraz patrz, jaki prąd jest pobierany z akumulatora. Szarpnięcia regularne. Jeszcze tylko szybkie zerknięcie do tego, co nam pokaże BMS i koniec naprawy. Naprawa. Wymiana rozłącznika, ESA na rozłącznik, montaż bezpiecznika, pomiary. Tyle na dziś. Powodzenia.